Prezentowany film nie stanowi recenzji stricte, jest natomiast artystyczną prezentacją odczuć, które towarzyszyły autorowi podczas zapoznawania się z twórczością Coffinfish. Uwaga! Film zawiera przekaz, który może powodować zaburzenia postrzegania bądź uczucie przygnębienia. Osoby o wrażliwych żołądkach i wysokiej czułości estetycznej uprzedza się, że w filmie wielokrotnie pojawia się z bliska twarz autora. W przypadku wystąpienia refluksu prosimy skontaktować się z najbliższym gabinetem lekarskim i przyjmować dużo płynów.
Kiedy w 2011 mówiłem im, nic nie będzie takie samo.
Nic nie będzie takie samo.
Śmiali się, teraz wiedzą.
Wszystko się zmieni.
Teraz nie pamiętają, jak wyglądał świat bez Coffinfish. A twarze z nieba mówiły mi, uważaj, uważaj, bo oni nadejdą.
Oni przyjdą. Uwaga, oni nadchodzą.
Nadejdzie inny świat.
Nic nie będzie takie samo.
Mówiłem im, ale nie chcieli słuchać.
Mówiłem, ale teraz posłuchają.
Teraz będą musieli.
Teraz muszą posłuchać.
Pytali, tyle razy pytali, czy wiesz, po czym żeglujesz, czy jesteś pewien, że to ocean, czy to woda, czy to fale myśli, czy to ludzie, czy to góry, czy to twoja własna psychika, twoja podświadomość, która chce zawładnąć twoim światem, tak jak Coffinfish.
Powiedz, czy wiesz, po czym żeglujesz? To nie woda. To, co cię otacza, czym jest? Czym jest twoje życie? Czym jest twoja iluzja? On chce odebrać ci świat.
Był ten rok 2013. Staring at the abyss.
Staring at the abyss.
Gapiłem się na te fale, na te światła zmieniające się.
Patrz na fale.
Tak się to zaczynało, The Loss, pierwszy kawałek, który poznałem, pierwszy, w który się zanurzyłem. Długo, długo wszystko zaczynało się. Te instrumenty, od których drżała niewinność, wszystko, w co wierzyłem, ginęło.
Co to za muzyka? Wszystko ginie.
Aż rozpoczął się śpiew, przechodził w ryk, syreny śpiewające, wiodące w przepaść, w odmęty.
Śpiew. Przepaść. Odmęty.
I tak rodzą się demony.
Demon.
Going down, we're going down.
Going down, we're going down. Going down, we're going down.
Powtarzane jak mantra. Żegluga, ciągła żegluga z martwymi.
Żegluga umarła.
Martwa załoga, która ścielała pokład statku.
Martwi żeglarze.
Nie było chwili wytchnienia. Trzeba było płynąć.
Płyń,
Trzeba było płynąć, bo gdzieś tam cały czas wołały głosy martwych, czekających na dnie ludzi.
ciągle płyń do głosu. Oni czekają, oni czekają,
Tylko czy martwi to jeszcze ludzie?
oni czekają.
Tak boję się ciemności, tego szumu fal. I przyszedł ten 2015. I nadszedł czas, kiedy jedynym światłem jest światło błyskawic.
Ciemność, przecinek błyskawice, ciszę, przecinek grzmot. I am Providence.
I am providence. Głos, który ciągle słyszę w głowie, mówi mi to. I am providence.
Providence.
Zaczyna się niewinnie. Zaczyna się instrumentalnie. Myślą, że strach będzie mniejszy, ale nie jest.
Boli ciągle tak samo.
I nie wiesz. Nie wiesz, czy to nad tobą to wzburzone niebo, czy oczy, które cię obserwują, czy twarze, które śmieją się, kiedy upadasz, śmieją się, kiedy próbujesz wstać.
Czy to niebo, chmury, twarze. No wstawaj.
I kiedy nadchodzi wskrzeszenie, to nie jest twoje wskrzeszenie.
Żadne życie nie zaczyna się samo.
To kosztem twojego życia wstają prawdy, które są zbyt brutalne, aby je poznać, zbyt żywe, aby pozostać w uśpieniu.
Jedno musi się skończyć.
Czy każda nasza podróż jest ucieczką?
Ucieczka.
Każdy, nawet delikatny dźwięk boli w środku. Jest przeciwko życiu, against life. Śmierć składa ci obietnice, tak kuszące, głosami, które przecież umilkły już dawno. Muzyka zamiast koić wyszarpuje cię od środka kawałek po kawałku. I nie wiesz, czy otworzysz oczy? Czy to wszystko nie wciąga cię zbyt mocno? Mrok jest taki ciepły. Upiory usypiają cię swoją kołysanką. Będziesz spał, czy obudzisz się do życia? Czy zaśniesz na zawsze? Ostatnie słowa twoje będą: I am providence.